Dobra, widzowie, robimy losowanie. Do wygrania są gry na komputer. Będę je wysyłał pocztą. Więc do wygrania jest tak. Do wygrania jest, widzowie, już wam pokazuję na kamerce. Zamknięty, oryginalny, gra oryginalna, zamknięta, oryginalna gra. Bus Simulator dwadzieścia dwa. Zapakowana, jak widać zapakowana. Bus Simulator dwadzieścia dwa. Bus Simulator dwadzieścia dwa. Bus Simulator dwadzieścia dwa. Zapakowana, jak widać, zapakowana. Gierka zapakowana, widzicie? Powtarzam, zapakowana. Zapakowana, widzowie. Zapakowana, widzicie? Ruszam, jest zapakowana. Druga gra do wygrania jest Bus Simulator dziewiętnaście. Też zapakowana. Też zapakowana. Widzicie? Ruszam, ruszam, widzowie. Zapakowana. Oryginalna gra. Zapakowana. Druga gra do wygrania jest FIFA. FIFA dwadzieścia jeden. FIFA dwadzieścia jeden. Oryginalna FIFA. cztery, jest pięć, sześć płyt. W środku jest sześć płyt do instalacji. Czy pięć płyt do instalacji. Jest zapakowana, pokazuję wam. Jest tak, widzowie. Jedna płytka. Druga płytka. Trzecia płytka. Czwarta płytka. Piąta płytka. I szósta płyta. Szósta płyta, widzowie. Sześć płyt. Sześć płyt do instalacji, widzowie. I kolejna gra jaka jest do wygrania. Kolejna gra jaka jest do wygrania. Jest do wygrania Bus Simulator. Bus Simulator. Oryginalna, zapakowana. Zapakowana, oryginalna gra do wygrania. Zapakowana, oryginalna gra, jak widać. Bus Simulator do wygrania. Tak wygląda.
W środku jest płytka, pokazuję płytkę. Płytka jest czyściutka. Płyta jest czyściutka. Tak wygląda. I ostatnią grą do wygrania w konkursie YouTube jest Pokémon na Nintendo Switch. Na Nintendo Switch. Na Nintendo Switch, widzowie. Pokémony na Nintendo Switch. Powtarzam, Pokémony na Nintendo Switch. Pokémony na Nintendo Switch. Na Nintendo Switch, Pokémony. Pokażę wam. To jest to, widzowie. Pokémon Nintendo Switch. Tak wygląda. I losujemy, widzowie, losujemy. Losujemy, widzowie, losujemy.